Cześć kochani, dzień dobry. Witam Was w kolejnym haulu zakupowym. Tak, słuchajcie, jestem cała poczochrana i w ogóle, ale to dlatego, że dopiero niedawno wróciłam i postanowiłam, że od razu pokażę Wam, co upolowałam razem z Pauliną. E, tu mam T K Maxx, tu mam D M, więc najpierw zaczniemy może od T K Maxa, a tutaj w ogóle, aha, jeszcze Douglas jest. Jedna rzecz z Douglasa i od niej zacznę. Skusiłam się stacjonarnie rzeczywiście na ten olejek, bo mówiłam Wam w którymś vlogu, że tam gdzie zamówiłam, nie wiem, wróciły mi pieniądze, nic mi nie przyszło, e, więc skoro nic nie przyszło, to stwierdziłam, że po prostu kupię stacjonarnie. Co mnie dziwi, że w tym e, Douglasie w Sachsenallee on był po trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja miałam z racji urodzin, <laughs> miałam jeszcze, słuchajcie, pięcio, na pięć euro kupon rabatowy, więc koniec końców zapłaciłam dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest pojemność pięćdziesiąt osiem mililitrów zaledwie. E, Dużo się go pewnie nie nakłada. Ach, uwielbiam ten zapach, słuchajcie. Jestem niesamowicie ciekawa, jak on się będzie sprawdzać. Z jednej strony chciałabym, żeby się sprawdzał, z drugiej nie, bo jest drogi. <laughs> Ale powiem Wam, że ten z Only Bio, który mam, ja już miałam teraz drugie opakowanie i te opakowania wystarczyły mi oba, no można powiedzieć, że w sumie na ponad rok. Chyba jakoś tak. I um, przejadły mi się już po prostu. Po prostu chciałabym coś innego. Dobra, lecimy dalej. Um, z Yumi kupiłam, słuchajcie, tonik do twarzy. Face Tonic Intense Moisturizer. Moisturizer. Dobra, nieważne. <laughs> W każdym bądź razie jest to z sześcioprocentowym kwasem laktac-, lak-, laktacynowym, chyba tak się nazywa, tak? Kwasem hialuronowym, aloesem i em, granatem i malinami. Chyba tak, jeżeli się nie mylę. Nieważne, jakby nie było, tonik. Ja, jak Paulina mi to pokazała, słuchajcie, to ja mówię do niej, a ostatnio kupiłam, a ja kupiłam płyn micelarny, a tu mam tonik. Także kolejne rzecz, kolejna rzecz z Yumi do testowania. Tutaj mam coś dużego i powiem Wam, że niestety, słuchajcie, już ktoś to zdążył otwierać. Zauważyłam dopiero już, jak po ptokach było. Ale to nic, słuchajcie, tutaj mamy markę Mary and May i to są kolagenowo-peptydowe, witalne maseczki do twarzy. E, sześć, kompleks sześciu peptydów. E, To jest maska nawilżająca, witalizująca. Słuchajcie, tutaj jest czterysta gram, aczkolwiek tych masek tutaj jest, e, nie pamiętam ile sztuk, chyba gdzieś tu było napisane.
Nie wiem, kurczę, nie mogę teraz na szybkiego znaleźć, ale wiem, że gdzieś było napisane. W każdym bądź razie wygląda to tak o. Słuchajcie, i to jest w opakowaniu takim plastikowym. Tu się otwiera opakowanie i tutaj się to wciska i wyciąga się po prostu maseczkę. Ja nie wiem, ile tu ich jest. Tu chyba trzydzieści sztuk, coś mi się tak wydaje, ale nie jestem pewna, nie, nie będę... Jezus, niech to się zamknie. Nie będę Wam ściemniać w każdym bądź razie. Podejrzewam, że już Wam zaspoilerowałam, bo dzisiaj, kiedy nagrywam, kiedy nagrywam ten haul, nagrywam też vlog i na pewno wieczorem e, skuszę się na tą maseczkę i sobie przetestuję, to Wam wtedy dam znać. Co my mamy dalej? Słuchajcie, tutaj z Bielendy i mam kilka produktów z Bielendy. Tutaj z Bielendy mam witamina B dwanaście różowa, witamina piękna pochodzenia naturalnego, B dwanaście Beauty Vitamin, witaminowa woda micelarna do demakijażu. Dlaczego ja kupiłam płyn micelarny? Ja myślałam, że to jest tonik, słuchajcie. No nic, suplementacja piękna i zdrowy wygląd, naturalny glow plus beauty complex, sucha, skóra, skóra bardzo sucha i wrażliwa. Jezus Maria, wiecie, no fajnie by było, jakby człowiek umiał wcześniej e, czytać, dlatego że to kosztowało pięć euro. Za pięć euro to ja sobie, wiecie, już kupię e, z mój, mój ulubiony e, płyn micelarny z, z Eveline, ten różowy. No ale nic, no już <laughs> wzięłam, to, to przetestuję, słuchajcie. Kolejna rzecz z Bielendy to jest Hydrolipidium, maksymalna tolerancja, krem barierowy nawilżająco-kojący, realny wzrost nawilżenia, wzmocnienie bariery hydrolipidowej, spadek uwrażliwienia skóry, zmniejszenie transepidermalnej utraty wody, ektoina, kwas hialuronowy, prowitamina B pięć, skwalan, ceramidy, fosfolipidy. Także krem do twarzy, zobaczymy. Brzmi zachęcająco, słuchajcie. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. To jest w ogóle tubka. To jest też fajne, że jest w tubce, tak? Więc nie muszę wkładać palca do słoiczka. I tutaj mam jeszcze coś z Bielendy i to jest tym razem Beauty Molecules B pięć. Molekula-, molekularne serum shot symbiotyczne, łagodzenie, nawilżenie, ochrona młodości. Symbiotyk, molekuły ektoiny, molekuły glukonal, glukonolaktonu, roślinny kolagen, molekuły trehalozy i sika. Także to jest cera odwodniona i wrażliwa i to jest, słuchajcie, serum, które, <clears throat> no i którego nie będę ukrywać, jestem ciekawa. Wygląda tak o. Ja Wam mówiłam, że, ym, że ja generalnie serów jakoś tam na dzień zbytnio nie mam, więc no coś tu kupiłam, słuchajcie, będę testować. I chyba ostatnia rzecz, czekajcie, nie, przedostatnia.
To już torbę odłożę. Przedostatnia rzecz z T K Maxa, którą kupiłam, to jest Honest. I to jest, słuchajcie, Magic Gel to Milk Makeup Melting Cleanser. Czyli po prostu czyścik do e, demakijażu, do twarzy, który wygląda tak o. I e, tak, to jest Honest Beauty, to jest ta marka Jessica Alby. I to jest no po prostu tak jak nazwa mówi, to jest żel, który ma zamieniać się w mleczko do demakijażu. Ja ten sposób też to zamierzam, słuchajcie, używać. Em, ja już często to widziałam, ale jakoś nigdy nie brałam, a dzisiaj stwierdziłam, a w sumie dlaczego by nie. No i ostatnia rzecz, którą, słuchajcie, kupiłam w T K Maxie. Jak widzicie, co nieco kupiłam tym razem. Pomimo że w Dreźnie na przykład w T K Maxie nic nie kupiłam ostatnim razem, tak teraz e, za to podwójnie. Tu jest znowu ma-, marka Mary and May, e, i to jest Believe in True. E, I tego nie przeczytam, bo sobie język połamię, słuchajcie. W każdym bądź razie jest to, e, serum rozświetlające, które wygląda tak o, w sensie opakowanie. Co tu jest napisane po polsku? Tylko do użytku zewnętrznego, unikać kontaktu z oczami, bla, bla, bla. Dobra, o tym wszyscy wiemy. To jest serum, które mnie, słuchajcie, niesamowicie interesuje. Ono jest w ciemnej buteleczce. Wszędzie są ślaczki. Akurat nie tutaj, no ciężko jest, żeby kamera to oddała. E, no ale jestem ciekawa, to jest trzydzieści mililitrów, słuchajcie, jest bezalergenowy, bezzapachowy, bez etanolu, bez syntetycznych kolorantów, cruelty free, bez pegów, bez olei mineralnych i bez parabenów. Także no, wszystko jest po angielsku albo w ślaczkach, ale to nieważne, ważne, że wiem, że to jest serum rozświetlające, a ja no lubię mieć rozświetloną cerę. E, W, w Douglasie, słuchajcie, jak kupowałam olejek, to tutaj dostałam e, próbkę, ale nawet wiecie co, nie za bardzo, nie wiem, nie za bardzo chyba to jest Jardin Bohème, jakoś tak to się nazywa. No w każdym bądź razie próbka perfum. Także dość słabo, jeżeli, <laughs> jeżeli o to chodzi. No ale przynajmniej coś dostałam. Dobra, słuchajcie. Tutaj mamy jeszcze rzeczy z D M-u. No już trochę nagrywam, więc trzeba się streścić. Z Jesy kupiłam sobie oczywiście wkładki kosmetyczne. Co prawda jedne mam na zapasach, jedne mam w użyciu, ale takie rzeczy u mnie, wiecie, schodzą bardzo szybko. Dlatego postanowiłam, że skoro i tak jestem na miejscu, to wezmę nowe. Z Balea wzięłam sobie szampon do włosów z limitowanej edycji Sugar Plum yy, o zapachu yy, śliwek, bez silikonów, to jest pojemność trzysta mililitrów i powiem Wam, że nawet nie wąchałam.
Mmm, bardzo ładny zapach. To wiecie, to są tanie szampony, nie, one nie robią jakichś cudów, one są bez silikonów, mają po prostu wygładzać i pielęgnować włosy i tyle. Mają w sobie pro, witaminę B trzy, prowitaminę B pięć. Także zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Już dawno nie miałam żadnego szamponu z Balea, jeżeli em, się nie mylę. A propos, dalej w temacie Balea. Balea wypuściła kolejny nowy produkt z tej serii Beauty Expert i tym razem jest to Glow Toner z dwuprocentową witaminą C i jednoprocentowym pantenolem i dziesięcioprocentowym kompleksem Ski, Skin Moisture. Nie wiem. W każdym bądź razie jest bezzapachowy. Pojemność stu mililitrów. Ja aktualnie testuję właśnie ten z tej serii, ten nawilżający. I powiem Wam, że jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona, więc jestem ciekawa, jak tutaj się ten będzie sprawdzać. Co my mamy dalej? Dalej mamy ym, z Alverde płatki pod oczy z kwasem hialuronowym, ekstraktem z alg. Mają nawilżać, e, odświeżać i rozpromieniać okolice pod oczami. To opakowanie jest malusieńkie, słuchajcie. E, one wcześniej były w takim dużym opakowaniu, bo ja już je testowałam, e, no ale stwierdziłam, dlaczego by nie, wiecie, że ja uwielbiam płatki pod oczy. A tutaj, słuchajcie, mam dwie maski do stóp. Z Balea mam maskę z motywami z hibiskusem i aloesem, która ma nawilżać. Ma w sobie też, intensywnie nawilżać, ma w sobie masło shea. Wygląda tak o. Ale też wzięłam z Shebensa um, maskę do stóp z kwasem mlecznym, e, która ma właśnie, ma w sobie kwas mleczny, e, czy mlekowy, mleczny, mleko, kwas mlekowy, e, ma w sobie niacynamid i e, mocznik, słuchajcie. No i ona ma no trochę pom- pomagać, wiecie, na takie zgrubienia i tak dalej na stopach, więc zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Oczywiście tym razem wzięłam dwa razy moją białą czekoladę z Koawach. Zaraz powędruję do lodówki. I słuchajcie, zbliżamy się do końca. Ja już tylko wyciągnę to te pozostałe rzeczy. O, torba pusta. Tradycyjnie moje zwilżone chusteczki do sprzątania. To jest limitowana edycja, którą już miałam. Wiem, że wyszła nowa limitowana edycja, ale akurat nie w D M-ie, w Sachsenallee nie było. Także kupiłam po prostu to, co było. To jest dwupak.
Wiecie, że używam do sprzątania, a jutro albo pojutrze będę sprzątać znowu mieszkanie, więc przydadzą się jak raz. Eee, Na pewno pamiętacie, że jakiś czas temu kupiłam z Alverde nowe serum z ceramidami i to serum aktualnie używam na wieczór. E, powiem Wam, że póki co jestem zadowolona, ale jeszcze dużo nie mogę e, powiedzieć. I jakiś czas temu mówiłam Wam, że w takim bądź razie kupię sobie jeszcze przy okazji właśnie to drugie serum, czyli z witaminą C i tak też dzisiaj zrobiłam. To jest z jednoprocentową witaminą C, bioaloesem, która ma wygładzać um, skórę i sprawiać, że będzie bardziej rozświetlona. Także um, opakowanie pewnie wygląda tak samo jak w tym z ceramidami. No, dokładnie. Tylko to jest bardziej wodniste serum, z ceramidami jest kremowe. No i ostatni produkt, który mam dzisiaj Wam do pokazania. Pomimo że słuchajcie, nowości jest jeszcze więcej, jeszcze więcej, ale ja już nie chciałam więcej brać, bo ja ostatnio też już dość dużo nowości z D M-u kupiłam. Tutaj jest balsam. Wiecie, że ja uwielbiam ten kremowo-olejkowy o zapachu orzecha marula z, migda- z olejkiem migdałowym. Tutaj mamy z kolei olejek arganowy i zapach wiśni. Ale też czterdziestoprocentowa zawartość olejków i powiem Wam, że pachnie obłędnie. To pachnie obłędnie. Ciekawa jestem, jak się będzie sprawdzać, ale to jest dość tłuste, no zapach jest, słuchajcie, już taki naprawdę późno jesienno, świąteczny nawet, jesienno-zimowo-świąteczny. Naprawdę przepięknie pachnie. Zastanawiam się, czy będzie równie dobrze, dobry jak ten mój z orzechem marula, dlatego że, o ile dobrze pamiętam, w zeszłym roku Balea też wypuściła jakąś tam inną wersję i tamta już nie była taka fajna jak ten mój standardowy. Ja Wam powiem, że ja mam teraz tyle produktów do nawilżania ciała, że ja się chyba mogłabym nawilżać przez co najmniej, nie wiem, dziesięć miesięcy codziennie, tak mi się przynajmniej wydaje. Mm. Ale to nic, tak? Ja już się śmiałam dzisiaj do Pauliny, że ja nie nadążam, słuchajcie, z testowaniem tych nowości, bo nagle, wiecie, boom się zrobił wielki. No ale nic, słuchajcie, kochani, to wszystko. Tyle kupiłam. E, wydałam sporo pieniędzy, pomimo że wcale nie ma tego jakoś dużo. Dajcie znać, czy któreś z tych rzeczy już testowaliście, testowałyście, e, czy Wam się podobały, czy nie. Czy może jesteście ciekawe e, któryś z tych rzeczy. E, ja życzę Wam miłego dnia, żegnam się z Wami, do zobaczenia. Pa, pa.